Czasami myślę, że cisza jest moim najlepszym kumplem. Taka mi myśl krąży do dzisiaj, bo cisza słucha nawet jak jesteś trupem. Nigdy nie rani, zawsze jest szczera i niestety dzisiaj umiera. Cisza się cieszy, że o niej pamiętasz, lubi wracać jak bumerang. Cisza może być fajna i przyjemna, wszędzie ją znajdziesz, gdzie pójdziesz. Cisza jest trochę nieśmiała, tak jak trzy czwarte Polski, witaj w klubie. Jo, jo. Ciągle tu szukam emocji, szukam osoby, która mnie obroni. Przed ludźmi, którzy są tacy jak oni. Trzeba w końcu wydać album, choć na C D nie stać.
Nie stać.
Kilka razy tu myślałem, żeby murzą przestać, ale chyba już muszę się z tym okiełznać, no bo wyszła druga epka, oby lepsza niż ta pierwsza. Cisza znowu w głąb uderza, no bo ciągle leje wodę, mówi, że lepiej jak pójdę spać. Mogę, mam robotę, chociaż nie za dobrą kwotę, ale dalej robię.
No robię, robię.
Ja, ja, o. Czekaj, polecę szybciej. Ja się nie boję, ja żeby mówić, to zmieniam nastroje. Przymierzam pokoje, żeby dotrzymać obietnic, skóry się walą jak Tetris. Mogłem nawiązać do kręgli, nie liczę pęgi, nie jestem z miasta, a ze wsi. Stodoła krzyczy, bo robię piosenki, mam nowe dźwięki, Bóg dał ręki, żebym mógł dodać do epki. Lubię być trendy, lubię być edgy, lubię być fancy. Ona mi mówi, że fajne, oryginalne, ona jest lepsza niż tamte.
Ha.
U mnie naturalne, lubię być klaunem, lubię rapować nim padnę. Boże, to życie za łatwe, zmieniam difficulty na tonącą tratwę. Cisza to uratowany wrak, dla mnie to znaczy warte. Mam dobrą kartę, więc odchodzę z fartem, yo.